Witam serdecznie, mam na imię Dariusz Baryga, jestem ambasadorem marki Kohersen. Dzisiaj wspólnie przygotujemy gulasz z chorizo, boczniakami i soczewicą. Na początek cieniutko pokroimy chorizo w plasterki. Na rozgrzaną patelnię wrzucamy pokrojone chorizo. Pamiętajmy, aby wydobyć smak z chorizo, należy je mocno przysmażyć na rozgrzanym tłuszczu. W tym czasie, kiedy smaży nam się chorizo, możemy zabrać się za dynię Hokkaido. Dyni Hokkaido nie musimy obierać, możemy ją pokroić razem ze skórką. Z środka wydrążamy cały miąższ. Dynię kroimy w kawałki wielkości 1 cm. W czasie, gdy chorizo kończy nam się smażyć, wrzucamy do garnka soczewicę, która wcześniej była namoczona na 30 minut i zalewamy gotowym bulionem. Całość gotujemy około 20 minut. Boczniaki rwiemy, nie kroimy. Gdy mamy przygotowane już boczniaki i dynię Hokkaido, wrzucamy ją do chorizo. W tym czasie, kiedy wszystko nam się podsmaża, możemy pokroić drobno czerwoną, żółtą i zieloną paprykę. Podsmażoną całość wrzucamy do gotującej się soczewicy. Kroimy drobno czosnek i szalotkę. Pokrojoną szalotkę i czosnek wrzucamy na patelnię. Na sam koniec dorzucamy pokrojoną paprykę. Całość, która nam się podsmażyła, dorzucamy do gotującego się gulaszu. Całość gulaszu gotujemy jeszcze około 15 minut. Pod koniec gotowania dodajemy świeżo otarty majeranek. Tak gotowy gulasz możemy przełożyć na talerz.
Na gotowy gulasz nakładamy łyżkę kwaśnej śmietany i świeżo siekaną pietruszkę. Gotowe danie możemy podać z chrupiącą grzanką lub z ziemniakami.